Hej, cześć, siemano, witajcie, jestem Tomcik jeden jeden jeden. Jak widzicie, późny live'ik, dwudziesta druga dziesięć, a dopiero live'ika zacząłem. Wiem. Bardzo was za to, że tak późno jest live'ik. Dzień dobry, jedna osoba. No, dzień dobry. I dziękuję za łapkę w górę. I co bym chciał, no, witam kolejną osobę. Witam, witam. Piszcie na czacie. Witam kolejną osobę. Witam, witam. Co tam u was opowiadać? Co dobrego się dzieje? I mam nadzieję, że wszystko wam dobrze. Jak w szkole, jak po pierwsze. Jak, jak wam minęły te trzy dni nauki? Ja od dzisiaj zacząłem, ja dzisiaj byłem pierwszy raz w szkole od ponad pół roku, więc po prostu no, wiadomo o co chodzi chyba, nie? Wiadomo o co, come on. Mam nadzieję, że wam było fajnie. Na, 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 na wszystkich, na zdalnych, ale tak poza tym to mówię, wiecie, jak zapraszam na moje ostatnie filmy, które, yy, które no, które ostatnio nagrałem i po prostu no, ludzie, zapraszam. Dzisiaj taki krótki live'ik będzie, nie za długi, nie za krótki. Do dwudziestej drugiej piętnaście. Hej, cześć, siemano, siemano, Kubuś, siemano. Cześć, cześć, co tam u ciebie? Jesteś na live'iku? Co tam u ciebie? Co tam u ciebie, Kubuś? Opowiadaj, jak ci dzień w szkole minął? Słucham, głośno i niewyraźnie. A jak wyraźnie?
Dobra, nie chcesz to nie mów, spokojnie. Dzisiaj taki krótki live'ik, jak jeszcze raz mówię. No. No tego, Kuba, to się po tobie nie spodziewałem strasznie. Tego to się po tobie nie spodziewałem, że tak napiszesz. No, jak teraz witam kolejną osobę, dzień dobry. No, niestety. No po prostu, niestety, jutro będziemy, Kubuś, już inaczej już funkcjonować. Będziemy musieli pisać do zeszytów, tylko nie to. Tylko nie pisanie do zeszytów, to jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć. Dziękuję za łapkę w górę. Nie, Kubuś? No. Matko boska. Nienawidzę szkoły. To jest, nie, po prostu dla mnie to jest, wolałem zdalne. Jeżeli, jeżeli chodzi pod tym względem. Wolałem zdalne i to po prostu, no. Nie wiem jak ty, Kubuś, ale ja tam wolałem zdalne. Pewnie, no wiadomo, wiadomo. Kuba, tak szczerze, to co robiłeś na zdalnych? Jeżeli mógłbyś napisać. Cześć, Kuba, cześć. Cześć, Łasek, cześć, co tam? Siema, siema. Co tam? Co tam, Łasek, u ciebie? Git? Super. Witam kolejne osoby. A, pytanie, chłopaki, mam do was. Jak to jutro będzie z tymi trzema lekcjami, którego nie mamy?
Kuba i, i Włosek, co my, jak, my, jak to z tymi lekcjami? Jutro tych trzech, których nie mamy, co ciekawe, co będziemy na nich robić. Dobra, nie doczekam się do, na odpowiedzi chyba. A, ja jestem na drugim koncie. Pani coś pisała? Kuba i Włosek? Pani coś pisała, czy nie? Bo mi się nie chce konta przełączać. Tylko napiszcie tak lub nie. Jak tak, to ja zaraz przełączę konto. A jak nie, to ja nie to nawet konto przełączę. Tylko napiszcie tak lub nie. Dobra, nawet... Co z wami? Dobra, na razie kończymy tego live'ika. I z tym, co... Z kim to się będę widział. Czekaj, o. Ale nic nie pisała? Kuba nic nie pisała do nas? Nic do nas na tej grupie nie pisała? Też mam taką... No to zobaczymy jutro. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego live'ika. Pa, pa! Cześć, cześć!